Ciśnienie idzie w górę, jutro chmury odpłyną, pojawi się słońce i ma być coraz cieplej, a żeby dodać odrobinę pieprzu do tej łagodnej potrawy, to powiem, że rano spodziewamy się mgieł. Jarosław Kret, dobry wieczór. Zapraszam na prognozę pogody i już nie mogę się doczekać, kiedy Państwu pokażę, jak to się ładnie ma nam zrobić w tej pogodzie. To wpierw przyjrzyjmy się dzisiejszemu preludium. Oto są te chmury, co zalegały nad dużą częścią Polski. Należą one do takiej ogromnej masy, która zalegała nad całą Europą Wschodnią, jak Państwo widzieli, od Bałkanów po północną Rosję i widać wyraźnie, jak sobie te chmury odpływały na wschód. A tutaj za nimi już w Europie Zachodniej i centralnej czysto. To czyste niebo od Portugalii po Polskę będziemy mieć dzięki temu oto wyżowi, który rozpycha się w kierunku wschodnim i jutro tak się nad nami pięknie usadowi, że wreszcie poczujemy wiosnę. Będzie słońce, a z zachodu będzie płynąć ciepłe powietrze. I tak jeszcze w nocy będziemy mieć chmury ze słabym deszczem w Małopolsce i w Podkarpackiem, czy na Lubelszczyźnie. Poza tym coraz więcej pogodnego nieba, a nad ranem pojawią się mgły. No i ma być od -2 stopni na Suwalszczyźnie i w Kotlinach Sudeckich do 5 w Rzeszowie, pod chmurami. Przed południem po opadnięciu mgieł będziemy mieć dużo słońca i mało chmur. Najwięcej ich jeszcze w Podkarpackiem i tam może pokropić jeszcze jakiś deszcz. Po południu już w całym kraju powinno być dużo słońca, choć resztki chmur będą się plątać po niebie, a to w Małopolsce i na Podkarpaciu, ale też może się ich trochę pojawić w pasie od Gdańska po Suwałki. I wszędzie ma być powyżej 10 stopni, do 14 we Wrocławiu. W środę po ustąpieniu porannych mgieł jeszcze ładniej i jeszcze cieplej niż jutro, choć na północy może się bardziej chmurzyć, no i może popadać tam słaby deszcz. A w czwartek wciąż słonecznie i ciepło, więcej chmur na Mazurach, ale nie powinno z nich padać. A kolejne 2 dni mają być jeszcze cieplejsze i jeszcze pogodniejsze. No to przyszła wreszcie wiosna. To wszystko dziś, do widzenia.